Druga wojna światowa to nie tylko blitzkrieg, to z czym najczęściej nam się kojarzy, czyli z szybkim atakiem, zmasowanym atakiem czołgów i armat oraz samolotów, motocykli, ciężarówek, samochodów i czymkolwiek jeszcze. Niewiele osób wie, że latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na terenie Polski doszło do walk wręcz okopowych. W tle tych wszystkich działań wojennych znajdują się jeńcy, czyli żołnierze, którzy dobrowolnie oddali się w niewolę nieprzyjaciela. Zarówno Stalin, jak i Hitler gardzili swoim przeciwnikiem, więc jeńcy byli skazani na tragiczny los. Jednak odrębną grupę jeńców stanowili ci, którzy byli uprowadzeni, celowo uprowadzeni w celu wyciągnięcia od nich informacji. I to właśnie o takich przypadkach dzisiaj Państwu opowiem. W tym celu wybrałem się do miejscowości Szlachecki Las w powiecie zwoleńskim na południu województwa mazowieckiego. Serdecznie zapraszam na odcinek. Historycy szacują, że śmiertelność wśród czerwonoarmistów wziętych do niewoli przez wojska trzeciej Rzeszy sięgała ponad pięćdziesiąt procent. Oczywiście w pierwszych dniach wojny, w pierwszych dniach operacji Barbarossa, czyli napaści hitlerowskich Niemiec na stalinowską Rosję, do niewoli niemieckiej trafiały tysiące czerwonoarmistów. Błyskawiczny atak, w który sam Stalin do pewnego momentu sam nie wierzył, był całkowitym zaskoczeniem dla Armii Czerwonej. Ta jednak po pewnym czasie zdołała zatrzymać pochód niemiecki u bram Moskwy i przejść do kontrataku. W międzyczasie jednak do niewoli niemieckiej trafiły już setki tysięcy żołnierzy Armii Czerwonej. Los większości z nich był przerażający. Niemcy nie tylko nie dbali w jakikolwiek sposób o wziętych do niewoli jeńców, ale również celowo i planowo przeprowadzali ich eksterminację. Było to związane również z planami eksterminacji na terytoriach wschodnich. Jeńców rosyjskich rozstrzeliwano, głodzono. Dość powiedzieć, że straty wśród jeńców schwytanych na zachodzie przez Niemców, czyli Anglików, Brytyjczyków, Francuzów, były dziesięciokrotnie, a nawet piętnastokrotnie mniejsze niż te, których przetrzymywani byli Rosjanie. Głód był tak przerażający, że dochodziło do aktów kanibalizmu. Jeńcy zjadali ciała swoich zmarłych kolegów. Na procesach norymberskich ta kwestia była wielokrotnie podnoszona. W-, udało się ustalić, że Niemcy celowo i planowo przeprowadzali eksterminację rosyjskich więźniów. Było to oczywiście, jak już wcześniej wspomniałem, związane z planową eksterminacją całych ziem wschodnich, zostawiając niewielką część, która mogła po wojnie służyć niemieckim panom. Szacuje się, że do momentu wyzwolenia w niemieckich obozach jenieckich zmarło lub zostało zamordowanych ponad trzy miliony rosyjskich jeńców wojennych. Łącznie w trakcie drugiej wojny światowej do niewoli niemieckiej trafiło ponad sześć milionów rosyjskich żołnierzy, tak więc możemy mówić tu, że ponad połowa z nich zmarła lub została zamordowana w niewoli. Znajdujemy się obecnie w rosyjskim okopie w rejonie miejscowości Andrzejów, konkretnie na pierwszej linii, na której front ustabilizował się w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. I tutaj krótkie tło historyczne. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w lipcu operacja Bagration zakończyła się właśnie nad Wisłą. Niemcy pobici w rejonie Kowla, Lublina panicznie wycofali się na zachodni brzeg Wisły, gdzie już od jakiegoś czasu trwały przygotowania do obrony przed rosyjską ofensywą. Front na początku ustabilizowany na linii Wisły został już dwa dni po przybyciu na te tereny Rosjan przełamany. Rosjanie w niewielkich grupach przeprawiali się czy to wpław, czy na niewielkich łódkach, które udało im się znaleźć, i tworzyli niewielkie przyczółki, na które stopniowo przerzucali zarówno większą ilość żołnierzy, jak i moździerze, działa, a później nawet pojazdy pancerne. Forsowanie Wisły dokonane przez oddziały sześćdziesiątej dziewiątej Armii, Armii, Armii Czerwonej oraz pierwszej Armii Wojska Polskiego w rejonie Dęblina i Puław udało się tak naprawdę w trzech miejscach. W rejonie Chodczy, w rejonie Lucimi oraz w rejonie Nasiłowa. Desant oddziałów polskich pod Dęblinem zakończył się niestety dużymi stratami i przyczółka tego Polakom nie udało się zdobyć. Jednak na południu wszystkie te niewielkie operacje odniosły sukces. Rejon Lucimi, w którym wojska rosyjskie odniosły największy sukces podczas forsowania Wisły, stał się następnie miejscem skoncentrowania większych ich sił, na tyle dużym, że zbudowano tam most przeprawowy. Tydzień po nieustannych kontratakach Niemców, którzy próbowali wepchnąć Rosjan do Wisły, Rosjanie przemieścili się kilka kilometrów na zachód, a front zatrzymał się na granicy wsi Andrzejów, w której obecnie jestem. I to tutaj właśnie rozegrają się kluczowe w naszej opowieści wydarzenia. Ten konkretny odcinek frontu między rzeką Zwolenką przez wsie Andrzejów oraz Szlachecki Las został obsadzony przez dwieście czterdziestą siódmą Dywizję Rosyjską Armii Czerwonej. Po wykrwawieniu, po dużych stratach i zmęczeniu głównych sił oddziały te zluzowano i na ich miejsce przybyły oddziały dwieście czterdziestej siódmej Dywizji Strzeleckiej. Po drugiej stronie Niemcy również nie próżnowali i ściągali nad nadwiślański front coraz więcej jednostek. Nad przyczółek Puławski, czyli przyczółek na początku stworzony z trzech małych przyczółków, następnie połączony w jeden, nazywany przyczółkiem puławskim, ściągano oddziały dwieście czternastej Dywizji Piechoty, ale również i węgierskie S S, pułk policyjny z Radomia oraz wiele innych rozbitych jednostek, które następnie wcielano do dwieście czternastej Dywizji. Nieodłącznym elementem spacerów po terenach nadwiślańskich, w których toczyły się ciężkie walki od lata do zimy przełomu czterdziestego czwartego i czterdziestego piątego roku, są często wychodzące na polach pozostałości. Tu na przykład widzimy łuskę karabinową pochodzącą z rosyjskiego karabinu Mosin, Mosin Nagant, wystrzeloną albo przez karabin maszynowy, albo, albo przez zwykły karabin Mosina. Takich łusek tutaj znajdują się setki, jeśli nie tysiące. Nie będę wszystkich oczywiście <laughs> Państwu pokazywał, na które natrafiłem tutaj spacerując na obrzeżach pola w miejscowości Szlachecki Las, ale proszę mi wierzyć, takich łusek są tutaj ogromne ilości. Dowódca dwieście siedemdziesiątej czwartej Dywizji Strzeleckiej, generał major Wasylij Szulga, nie do końca orientował się w sytuacji, jaką pozostawiły mu zluzowane jednostki. Wiedział jedynie, że naprzeciwko znajdują się okopane bataliony trzysta pięćdziesiątego piątego i trzysta sześćdziesiątego siódmego Pułku dwieście czternastej Dywizji Piechoty. Nie posiadano żadnych informacji o liczebności tych oddziałów, rozlokowaniu pól minowych, ani o kluczowej dla późniejszej ofensywy obronie przeciwpancernej przeciwnika. Kluczowe przy ustalaniu tych informacji było wyłapywanie tak zwanych języków, czyli żołnierzy wroga mających wyjawić pewne informacje. W tym celu rosyjskie grupy przechwytujące przekradały się przez ziemię niczyją do wrogiej linii. dwudziestego drugiego października sztab wydał rozkazy. Wyznaczono miejsce oraz czas dokonania wypadu w celu zdobycia języka. trzysta czterdziesta osobna kompania rozpoznawcza na południe od Szlacheckiego Lasu w nocy z trzydziestego pierwszego października do pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy Strzelecki Pułk Andrzejów, rzeka Zwolenka w nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. dziewięćset sześćdziesiąty trzeci Strzelecki Pułk Rudki w nocy z dwudziestego siódmego do dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Niemiecka obrona w rejonie wsi Andrzejów oraz Szlachecki Las była bardzo dobrze przygotowana na rosyjski atak. Aby dostać się do wrogich okopów, zwiadowcy musieli pokonać około dwustu do dwustu pięćdziesięciu metrów neutralnego gruntu. Następna linia, dziesięć dwadzieścia metrów od nieprzyjacielskiego okopu, to były pułapki, pola minowe oraz zasieki z drutu kolczastego. Jednak nawet po przedostaniu się przez ziemię niczyją na zwiadowców czekały bunkry ze stanowiskami karabinów maszynowych. Wypad na nieprzyjacielskie linie w ciągu dnia nie wchodził w rachubę, znacznie rozsądniej było działać w nocy. Rosjanie wiedzieli ponadto, że Niemcy najmniej czujni mogą być między godziną dziewiętnastą a dwudziestą pierwszą, kiedy do pierwszych linii dostarczano gorący posiłek. Listopadowa i grudniowa deszczowa pogoda działała na korzyść Rosjan, ale wróg też to rozumiał. Jeńcy zeznawali, że Niemcy podjęli następujące próby obrony przed rosyjskimi grupami zwiadowczymi. W celu nocnego wzmocnienia posterunków nie rozrzuca się żołnierzy po całym okopie w pojedynczych i dwuosobowych posterunkach, jak to miało miejsce wcześniej, lecz rozmieszcza się w grupach, w oddziałach, które stale przemieszczają się po przydzielonym obszarze obrony.
Kiedy dowództwo dywizji nakazało złapanie języka, dowódca tej operacji, kapitan Dmitrij Triszkin, zdecydował się wykonać to zadanie przy użyciu grupy trzynastu zwiadowców pod dowództwem porucznika Petera Wasilczenko, a także dwóch saperów. Z nich powstały cztery podgrupy. Pierwsza, sześć osób mających schwytać więźnia. Dwie grupy osłaniające pierwszą, liczące po trzy osoby. Czwartą grupę stanowiło dwóch saperów mających zapewnić przejście przez zasieki z drutu kolczastego i pole minowe. dwudziestego ósmego października oficer wywiadu dywizji Semeniuk zdecydował, że miejscem dokonania akcji będzie położone na dwieście pięćdziesiąt metrów na północny zachód od wsi Szlachecki Las stanowisko karabinu maszynowego. trzeciego listopada grupa złożona z piętnastu zwiadowców podczołgała się około godzin dziewiętnastej dwadzieścia pod niemieckie linie okopów. Do pokonania zostało im jeszcze około dwudziestu metrów. Saperzy podciągnęli około dwadzieścia pięć kilogramów materiału wybuchowego, który następnie podłożyli pod zasieki z drutu kolczastego. Potężna eksplozja, którą, e, którą wywołał właśnie ten materiał wybuchowy, miała sugerować, że doszło do trafienia pociskiem artyleryjskim i ta akcja była specjalnie umówiona z oddziałami artylerii na sowieckim zapleczu, które zaczęły ostrzeliwać pozycje na południe, około e, miejscowości Andrzejów. Przypominamy, akcja miała miejsce w okolicy Szlachecki Las. Za chwilę przejdziemy do dokładnego miejsca dokonania tej akcji, ponieważ rosyjskie mapy i źródła są bardzo dokładne w sprawie tego, gdzie dokonano tej akcji. Idąc asfaltową drogą w miejscowości Szlachecki Las natrafiłem na wyorane w trakcie prac polowych ciekawe przedmioty, które się tutaj znajdują. Pierwsza to oczywiście brzechwa granatu moździerzowego, bardzo częste znalezisko, oczywiście rosyjski granat. Przyjmuje się, że znajduje się tego typu brzechwy w miejscu, w którym spadł, jednak oczywiście to miejsce było przez ciągniki na przestrzeni lat przeorywane. Natomiast drugi przedmiot jest nieco ciekawszy. Znajduje się tutaj. O, jest to pozostałość łuski dwa centymetry Flak, Flugabwehrkanone, czyli niemieckiego działka przeciwlotniczego. E, tego typu armatki stanowiły duże zagrożenie dla przelatujących w rejonie samolotów, takie jak kukuruźniki, rosyjskie e, słabo opancerzone, a właściwie nawet nieopancerzone rosyjskie samoloty zwiadowcze czy bombowe, ale też były używane niekiedy jako broń przeciwpancerna przeciwko lekko opancerzonym pojazdom przeciwnika, a nawet przeciwko piechocie. Takie ciekawe znaleziska na brzegu drogi można dzisiaj spotkać. Za moimi plecami około pięćdziesiąt metrów na zachód od tej drogi znajdował się niemiecki okop. Rosjanie, przeczołgawszy się około dwieście metrów od swoich okopów przez ziemię niczyją, doszli do dziesięciu do dwudziestu metrów do nieprzyjacielskiego okopu. W tym momencie nastąpiła ogromna eksplozja, która spowodowała duże zniszczenia w przegrodzie, zaporze z drutu kolczastego.
Artyleria, która ostrzelała pozycję Andrzejowa, odwróciła uwagę Niemców i w tym czasie grupa przechwytująca rzuciła się do nieprzyjacielskiego okopu. W bunkrze przy stanowisku karabinu maszynowego znajdowało się dwóch Niemców. Jeden z Rosjan wyciągnął broń i krzyknął Hände hoch, po niemiecku ręce do góry. Niemcy posłusznie wykonali rozkaz, jednak kiedy żołnierze e, próbowali obezwładnić i e, związać Niemca, następnie wyciągnąć go z okopu, drugi, korzystając z chwili nieuwagi, rzucił się na pilnującego go Rosjanina. W ciemnościach wybuchła zażarta walka wręcz. Ostatecznie Niemiec zginął, zabity ciosem saperki w głowę. Rosjanie wyciągnęli Niemca z okopu i zaczęli się wycofywać. Oficer dowodzący akcją, kapitan Wasilczenko, wystrzelił zieloną flarę, która była umówionym sygnałem, aby Rosjanie ostrzelali pozycję, z której wycofywała się grupa zwiadowcza, aby uniemożliwić pościg. I tak oto z tylko jednym rannym, rannym w wyniku szamotaniny z jednym z Niemców, Rosjaninem, grupa zwiadowcza wycofała się na swoje pozycje, niosąc ze sobą jeńca. Jeńcem okazał się być niemiecki oficer piątego Batalionu trzysta pięćdziesiątego piątego Pułku dwieście czternastej Dywizji Piechoty. Zeznania jeńca potwierdziły obecność na tym obszarze tych samych jednostek, co wskazał poprzednio wzięty do niewoli żołnierz tej dywizji. W trakcie przesłuchania w kwaterze głównej sześćdziesiątej dziewiątej Armii oficer zeznał. dwieście czternasta Dywizja Piechoty składa się z czterech pułków. Trzech pułków piechoty trzysta pięćdziesiątego piątego, trzysta sześćdziesiątego siódmego, pięćset sześćdziesiątego ósmego oraz dwieście sześćdziesiątego czwartego Pułku Artylerii, batalionu fizylierów i jednostek specjalnych. trzysta pięćdziesiąty piąty Pułk składa się z trzech batalionów, po trzy kompanie karabinów i jedną kompanię karabinów maszynowych każdy. Piąta kompania broni obszaru między Szlacheckim Lasem a Rudkami, liczącym osiemset metrów. Dowódcą dwieście czternastej Dywizji Piechoty jest generał Kirchbach, dowódcą trzysta pięćdziesiątego piątego Pułku pułkownik Schroeder. Zadaniem kompanii jest stawianie silnego oporu. Takie niezwykle skutecznie przeprowadzone i zaplanowane operacje przechwycenia niemieckiego żołnierza z jego własnej linii okopu stanowiły nie lada wyzwanie dla Niemców i wywołały duże zamieszanie w ich szeregach. Warto zaznaczyć, że w tym czasie na tym niewielkim obszarze między rzeką Zwolenką e, od Andrzejowa do Baryczki przeprowadzono łącznie kilka takich akcji, podczas których schwytano trzech niemieckich żołnierzy, którzy ułatwili Rosjanom późniejszy wstrzelenie się w określone pozycje, jak i również przygotowanie podstaw pod przyszłą ofensywę. Jednak takie akcje były niezwykle niebezpieczne. Oprócz ostrzału karabinami maszynowymi i karabinami z okopów nieprzyjaciela, śmiertelnym zagrożeniem mogły stać się ostrzał niemieckiej artylerii lub moździerzy, który by zdziesiątkował taką kompanię znajdującą się na otwartej przestrzeni. Poza ostrzałem artyleryjskim na Rosjan czekały zmyślne pułapki, miny naciskowe z naciągiem. W nocy na pierwszego grudnia podczas kolejnego wypadu grupa zwiadowców omyłkowo weszła na pole minowe pod Szlacheckim Lasem. Skończyło się to śmiercią jednego z nich, a siedmiu żołnierzy odniosło rany. piątego grudnia z kolei na minie w okolicy Andrzejowa zginął saper i zwiadowca. Przeszedłem obecnie na niemieckie linie umocnione. Mamy tutaj dużą ilość bunkrów oraz okopów. I przechodzimy również do tego, że znajdujący się tu żołnierze byli idealnym materiałem na e, takiego jeńca informatora. Często w opracowaniach dotyczących drugiej wojny światowej na froncie wschodnim pomija się fakt, że oficerowie polityczni, oficerowie propagandy to nie tylko domena Armii Czerwonej. Po drugiej stronie również występowali oficerowie, których celem było dbanie o morale żołnierzy, o wypatrywanie jakiegoś objawu defetyzmu, a w przypadku dezercji czy świadomych działań przeciwko własnym oddziałom również i wykonywali oni egzekucje. A było się czego obawiać. Los jeńców wziętych do niewoli przez Rosjan był nie do pozazdroszczenia. Jeżeli więzień nie zamierzał zeznawać, najczęściej kończyło się to torturami i dalszą próbą wymuszenia tych zeznań, które jeżeli i one nie przynosiły skutków, najczęściej kończyły się śmiercią. Oficerowie wywiadu, ponieważ przypomnijmy, że te oddziały, które dokonywały wypadów na nieprzyjacielskie linie, nie były złożone z samych szeregowców. W większości byli to podoficerowie albo nawet oficerowie wywiadu, czyli elita Armii Czerwonej. Znali swoje sposoby, jak wymusić zeznania. Mieli długą praktykę nie tylko na własnych obywatelach, ale i z wcześniejszych lat na nieprzyjacielu. Dla osób interesujących się historią drugiej wojny światowej działania rosyjskich grup wywiadowczych mogą przypominać te, jakie przeprowadzano na przykład w rejonie Stalingradu, gdzie okrążone wojska niemieckie musiały zmagać się z pojedynczymi żołnierzami rosyjskimi, którzy podejmowali straceńcze ataki na ich pozycje, podkradając się, atakując przy użyciu noży, saperek, broni krótkiej i granatów niczego nieświadomych żołnierzy. Morale w armii niemieckiej w tym okresie czasu, kiedy dotarli, wycofując się z frontu wschodniego do Polski, Było tragiczne. Ci, którzy uszli z życiem z tej maszynki do mielenia mięsa, jaką był front wschodni, na pewno nie byli entuzjastycznie nastawieni do perspektywy spędzenia kolejnych miesięcy w okopach. Przypomnijmy, że walki trwały od końca lipca do początków stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli ładnych kilka miesięcy. Do uzupełnień oddziałów walczących na froncie ściągano oddziały szkolne, nierzadko bardzo młodych żołnierzy. I tak na przykład podczas ekshumacji w, przeprowadzanych w rejonie Aleksandrowa Dużego w gminie Sienno, w miejscu, gdzie od jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku mieścił się lazaret dla rannych żołnierzy przywożonych między innymi z Pszczółka w rejonie Chotczy, Andrzejowa, Lucimi. Podczas tych ekshumacji odkryto, że bardzo wielu pochowanych tam żołnierzy, tak, tak naprawdę większość, była w bardzo młodym wieku, w większości nawet nie wyrżnęły się zęby mądrości. Przerażeni młodzi ludzie rzuceni naprzeciwko e, najokrutniejszemu przeciwnikowi, jakiemu kiedykolwiek stawiali czoła, musieli naprawdę bać się rosyjskich zwiadowców, którzy podkradali się i po prostu porywali żołnierzy. Znikający żołnierze stali się domeną walk na froncie wschodnim. Nie tylko tych, którzy próbowali się poddać, ale też tych, którzy byli bezpośrednio z własnych pozycji porywani przez oficerów wywiadu rosyjskiego. Akcje wywiadowcze w okolicy Szlacheckiego Lasu i Andrzejowa należy jednak traktować jako pewne odstępstwo od reguły. W tym czasie przeprowadzono setki takich operacji wywiadowczych, a niektóre z nich nigdy nie kończyły się zdobyciem jeńca, który mógłby posłużyć jako źródło wywiadowcze. Ponadto w wyniku często nieplanowanych akcji śmierć ponosiły setki niezwykle doświadczonych oficerów wywiadu, co było ogromnym ciosem dla Armii Czerwonej borykającej się z dużymi problemami materiałowymi. Komisja Komitetu Obrony Państwa tak opisywała próby wyłapywania żołnierzy wroga. Poważne niedociągnięcia występują w przygotowaniu i prowadzeniu operacji rozpoznania, zwłaszcza za liniami wroga. Główny cel zwiadu, schwytanie więźniów kontrolnych, w wielu przypadkach nie jest realizowany. I tak w grudniu w sto dziewięćdziesiątej drugiej Dywizji Piechoty przeprowadzono dwadzieścia trzy akcje rozpoznawcze, których celem było zdobycie języka. W tych akcjach nie dostał się do niewoli ani jeden jeniec, a straty naszych grup rozpoznawczych wyniosły dwudziestu sześciu zabitych i rannych. W sto dziewięćdziesiątej drugiej, dwieście czterdziestej siódmej i sto siedemdziesiątej czwartej Dywizji Strzelców od pierwszego stycznia do piętnastego lutego przeprowadzono setki operacji rozpoznawczych i nie schwytano ani jednego więźnia. W trzysta trzydziestej pierwszej i dwieście pięćdziesiątej pierwszej Dywizji Strzelców zwiadowcy wielokrotnie wysadzali się w powietrze na swoich polach minowych, ponieważ nie wskazano im ich lokalizacji.
Druga wojna światowa kojarzy nam się dzisiaj z hekatombą ludności żydowskiej, Holokaustem, ogromnymi ofiarami cywilnymi, zniszczeniem miast, jak i również setkami tysięcy poległych żołnierzy na wszystkich frontach tej okrutnej wojny. W tle tego wszystkiego znajdują się jednak jeńcy, jeńcy obu walczących stron, czyli sojuszników państw osi, jak i również państw koalicji antyhitlerowskiej, do których naliczała się również stalinowska Rosja. Los tych jeńców był nie do pozazdroszczenia. Szczególną grupę pośród tych jeńców stanowią ci, którzy zostali pochwyceni i porwani z własnych linii do nieprzyjaciela w celu wydobycia od nich informacji. Mam nadzieję, że w dzisiejszym materiale udało mi się Państwu przedstawić właśnie kulisy jednej z takich operacji na przykładzie działań wywiadu w Szlacheckim Lesie i Andrzejowie i zachęcam Państwa do śledzenia kanału, subskrypcji oraz także zajrzenia na Patronite, jeżeli chcą Państwo, by takie materiały pojawiały się również w przyszłości. Do zobaczenia.